Witajcie, ambitni wizjonerzy. Wyobraźcie sobie, że możecie czerpać mądrość z najpotężniejszych postaci starożytnego Rzymu, przyswajając zasady, które wprowadzały ich na szczyt społeczeństwa. Ale co ciekawe, najgłębsze spośród tych spostrzeżeń pochodziły od człowieka, który rozpoczął życie w kajdankach. Ta historia nie dotyczy cesarzy czy generałów, dotyczy niewolnika, który stał się geniuszem, a jego dziedzictwo przyćmiło jego skromne początki. Bądźcie z nami, a odkryjecie tajemnice stoickie, które napędzały imperia i mogą zmienić wasze życie już dziś. Filozofia, która odmieniła życie w starożytności, nie była zarezerwowana dla elity, była uosabiana przez Epikteta, człowieka, który wyłonił się z głębokich czeluści niewoli i osiągnął szczyty myśli filozoficznej. Jego głębokie mowy, starannie udokumentowane przez jego uczniów, oferują ponadczasową mądrość, która nieprzerwanie trwa. Kamień węgielny jego nauk opierał się na zrozumieniu podziału między tym, co jest w naszym zasięgu, a tym, co ucieka nam spod kontroli. Gary Vaynerchuk, nowoczesny potentat przemysłowy, oddaje to stoickie przesłanie, podkreślając prostotę życia przez binarny podział kontroli, wasze działania i sposób myślenia wobec nieustannego wiru zewnętrznych wydarzeń. Zdeterminowany Epiktet uczył, że opanowanie pragnienia nie jest natychmiastowe, to dyscyplina. Jest to filozofia, którą wyznaje również Michael Phelps, którego nieustanne dążenie do doskonałości jest dowodem na wybitną rolę umysłu. Nasz wpływ może zanikać na brzegach cudzych opinii lub wobec nadejścia choroby, ale to nasze wewnętrzne reakcje definiują nasz charakter. Epiktet twierdził, że czynniki zewnętrzne nie powinny rządzić naszym szczęściem, są tylko aktorami na scenie, obojętnymi na fabułę naszego życia. Nawet w trudnościach, tak jak człowiek stojący w obliczu swojej śmierci czy spartański chłopiec stawiający czoła pejczowi, posiadamy suwerenność, aby uśmiechać się do losu. Te próby to nie klątwy, ale kaletnicze kuźnie wielkości. To te same wyzwania, które ukształtowały Herkulesa, te same testy, które nagradzają cierpliwych i wytrwałych. Cierpliwość to niezwykłe oczekiwanie, to gestacja triumfu. Kiedy Sokrates przyjął swoje wyroki z równowagą, uosabiał stoicką cnotę. Wolność wyboru pozostała jego, sprawiając, że cierpienie zewnętrzne pozostawało bezsilne wobec twierdzy jego woli. Epiktet, z kaleką nogą i życiem przesiąkniętym brakiem, znał bogactwo posiadania siebie. Mózg na przekór materii nie jest frazesem, ale stoickim przykazaniem. W naszej epoce pełnej chwilowych niedogodności Epiktet zaprasza nas do ponownego skalibrowania, znajdując spokój w opanowaniu siebie, a nie w zewnętrznej walidacji. Stoicki mędrzec nauczył, że utrata, tak jak jego skradziony lampion, nie jest osobista. Złodziej, uwięziony przez swoje złe osądzenie, cierpi na prawdziwe pozbawienie, integralność.
Kiedy nieszczęścia przydarzają się, wykorzystaj je jako lustra, aby odzwierciedlać i wzmacniać swój wewnętrzny stan. Przyjmij stoickie podejście nawet w małych potyczkach i jak gladiator, wyjdziesz z tych walk umocniony, gotowy do większych aren życia. Epiktet doradza nam, aby podchodzić do życia jak do gry w karty. Rozdane karty są nieistotne, nasza gra pozostaje naszym testem. Ostrzegał przed zakaźnym charakterem towarzystwa. Jesteśmy tak plastyczni jak węgiel w ogniu, wybieraj mądrze tych, którzy podsycają twoje płomienie. Podnieś poziom swojego otoczenia lub poszukaj nowych horyzontów. Twoim życiem jest miecz, włóż go z determinacją. Twój wzrost nie leży w powiece, ale w walce, nawet gdy stajesz w obliczu potężnych przeciwników. To przez tę dzielną walkę mądrość jest kuta, a przez ten tygiel prawdziwe życie się zaczyna. Jesteś gotów, aby czerpać ze wskazówek Epikteta, aby wykorzystać stoicką zuchwałość, która leży w twojej sile? Jeśli dzisiaj zdobyłeś odrobinę mądrości, rozważ okazanie wdzięczności, proporcjonalnie do otrzymanej wartości, droga do oświecenia wynagradza hojność. A teraz, moi przyjaciele, gdy się rozstajemy, rozważcie to, jakie stoickie zasady zastosujecie, aby opanować swoje przeznaczenie. Pamiętajcie, że podróż ku emancypacji zaczyna się od jednego uważnego kroku. Nie tylko podziwiajcie filozofię, wcielcie ją w życie. Przemieniajcie nauczanie w namacalne działania, podnosząc tym samym jakość swojego życia i dołączajcie do nas ponownie, gdy zagłębiamy się w mądrość przeszłości, tworząc triumfy przyszłości. Zanim wspólnie podzielimy się naszą drogą, poświęćcie chwilę na subskrypcję. Angażując się z nami, dołączacie nie tylko do społeczności, bierzecie strefę swojej przyszłości. Jak dzwonek bijący dla oświeconych, zadzwońcie w to powiadomienie i przygotujcie teren dla swojego nadchodzącego sukcesu. W waszej własnej Odysei, mężczyźni, odnajdźcie siłę Herkulesa, determinację Epikteta i dziedzictwo stoików. Do czasu naszego kolejnego spotkania, niech płomień mądrości waszej duszy się nie wyczerpie. Szanowni widzowie, witam was w tej oświecającej podróży, gdzie sztuka łączy się z najgłębszymi zakątkami świadomości i obszernością kosmosu. Przygotujcie się na odkrywanie skomplikowanego tańca kosmicznej kreatywności, życiowej krwiobiegu wszechświata, która jest esencją każdego istnienia i formy. Wyobraźcie sobie świt czasu, gdy proste boskie wypowiedzenie zapaliło wielki symfonia istnienia, tworząc światło w nieskończonym morzu gazu plazmowego. Jednak to, co postrzegamy jako wielki wybuch, nie było takim olśniewającym widowiskiem, jak sobie wyobrażamy, ale raczej początkowym blaskiem wyłaniającym się z chaosu, który wywołał niepowstrzymaną lawinę ewolucyjnych cudów. Zastanówcie się nad majestatycznym płótnem wszechświata, czyli tablicą gwiazd, planet i samego życia, które wynikają ze sprzecznego z przypadkiem inteligentnego porządku. Duch przenika przez strukturę rzeczywistości, od kosmicznej do komórkowej, prowadząc niekończący się balet twórczości. Zrozumcie, że mamy głębokie połączenie z boskim źródłem, które zasiało nas jako kosmosu nasiono i przez swoją cudowną artystyczną działalność wychowało istoty zdolne do rozpoznania własnej boskości.
Kiedy dajemy wyraz naszej istocie, stajemy się przewodnikami dla tej samej energii, która wykuła galaktyki i tchnęła życie w proch. Zastanówcie się nad przemyśleniami wielkich myślicieli przeszłości, takich jak filozof R M Bach, którego spotkania z mistycznym ujawniły wieczną prawdę: wszechświat to żywa struktura, nieśmiertelna i ożywiona miłością. Te doświadczenia przywodzą na myśl, że szczęście to nie tylko przemijające pragnienie, ale nieuchronne przeznaczenie dla wszystkich. Dołączcie do mnie, aby uznać, że twórczość nie jest ograniczona do płótna i gliny, ale dotyczy samego aktu życia. My, artyści istnienia, kształtujemy nasze narracje i odzwierciedlamy nasze rzeczywistości, odzwierciedlając wielkość uniwersalnego artysty. Wyobraźcie sobie pojęcie sakralnej twórczości, w której nasze twory, stworzone z miłością i celem, wiążą nas z niebiosami. Duchowe prawdy stają się namacalne poprzez pociągnięcia wizjonera, którego sztuka jest sakralnym dialogiem z boskim. Przemyślcie historyczne głosy, które mówiły o wewnętrznej mądrości wspomaganej przez duchowych posłańców, takich jak umiłowany Sokrates i jego boskie coś czy święty Tomasz z Akwinu z jego anielskimi stróżami. Takie istoty prowadzą nasze ręce i serca, obdarzając nas inspiracją do doskonalenia naszych rzemiosł. Podróżujemy przez czas, podziwiając mistycznych wizjonerów, takich jak Hildegarda z Bingen, której wizje przenosiły wizualizację poza ludzkie pojęcie. Artyści tacy jak Michelangelo uchwycili istotę duchowego przebudzenia, jak to uwidocznił w swoim przedstawieniu duszy, pobudzonej wezwaniem anioła. Przyjmijcie mądrość święty Augustyna, który zachęca do naprawienia oku serca, aby dostrzec boskość. Stan naszych serc rządzi naszą zdolnością do postrzegania i manifestacji miłości, co z kolei oświetla drogę do rozpoznania obecności Boga. Wdzięczność służy jako balsam dla naszego duchowego wzroku, popychając serce do radości z codziennych cudów życia, ziemi i wspólnoty oraz wznoszenia hymnów dziękczynienia za każdy dzień jako boski dar, sprzyjając cyklowi życzliwości i twórczości. W sanktuarium uzdrowionego serca leży wizja kryształowa, świetlana latarnia jednoczącej świadomości. Przez nią wizjoner spogląda na każdego zewnętrznymi oczyma boskimi, rozważając wyzwanie podzielenia się taką objawieniem. Artystyczne medium staje się sakralnym narzędziem, obdarowanym wizjonerowi do komunikowania swoich głębokich spotkań. Im bardziej zagłębiamy się, odkrywamy kryształ wizji, symbol bezkresnej boskiej wyobraźni, widzącej i stając się wszystkim. Kiedy odblokowujemy wewnętrzną wizję serca, samo jest uświęcone, przekształcając świat w święte królestwo. Zgłębiajmy więc naszą wrodzoną kreatywność i celebrować ducha miłości, który zapala odrodzenie. W tym czasie przesilenia niech światło narodzi się w nas i wokół nas, zapalając wszechświat możliwości. Wyrażam swoją wdzięczność za artystyczną wartość, która obdarzyła życie kosmiczną narracją, którą podzieliliśmy się dzisiaj. Aby lepiej zaznajomić się z dążeniami życia splecionymi z wizjonerską twórczością, zapoznaj się z zasobami podlinkowanymi w opisie poniżej. Gdy kończymy tę fascynującą wyprawę w synergii sztuki, istnienia i niebios, mam nadzieję, że znaleźliście inspirację i połączenie.
Jeśli czujecie potrzebę wsparcia rozprzestrzeniania się takiej treści pobudzającej do myślenia, rozważ okazanie swojej wdzięczności poprzez wpłatę za pomocą podanego linku. Teraz zadaję Wam to pytanie, z wszystkich przedstawionych dziś wniosków, który zechcecie wplątać w proces tworzenia Waszego życia? W jaki sposób pozwolicie, aby kosmiczna siła kreatywna prowadziła Waszą drogę? Podzielcie się swoimi refleksjami i obserwujcie, jak przygoda się rozwija. A jeśli zafascynował Was nasz dyskurs, subskrypcja, polubienie oraz włączenie powiadomień można otworzyć drzwi do osiągania wyższych szczytów w Waszej osobistej odysei. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem, niech Wasze duchy uniosą się na skrzydłach kosmicznej kreatywności.